W piątek dwudziestego pierwszego maja prezydent Konstanty Dombrowicz kontrolował sytuację na wałach przeciwpowodziowych w Fordonie. Chociaż sytuacja na Brdzie i Wiśle jest stabilna, to służby miejskie dodatkowo zabezpieczają tereny podatne na podtopienia. W sobotę dwudziestego drugiego maja rozpocznie się układanie worków z piaskiem w okolicy oczyszczalni ścieków w Fordonie. W magazynach służb miejskich znajduje się trzydzieści tysięcy worków, które w razie potrzeby można uzupełnić piaskiem. Odpowiednie przygotowanie do nadejścia fali powodziowej pozwoli zminimalizować skutki ewentualnych przelewów wody przez wały. Wały na terenie miasta są prawidłowo zabezpieczone, dlatego mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie. Centrum Zarządzania Kryzysowego przez całą dobę monitoruje sytuację na Brdzie i Wiśle. Obecnie poziom wody w Wiśle wynosi cztery metry dziewięćdziesiąt centymetrów i nie przekracza poziomu alarmowego pięć i pół metra. Według najnowszych prognoz w kulminacyjnym punkcie napływu fali wały będą posiadały jeszcze pół metra rezerwy.